Hej Misiek, gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w parowozie.
<laughs> Ha, jesteśmy w skansenie w Chabówce. Zapraszamy do oglądania. Ciekawe, do ilu lokomotyw damy radę wejść.
To tu palenisko.
Jest palenisko?
Tutaj. Tutaj.
Pokaż. Jest palenisko.
A to tworzy?
Yy, nie ma wajchy.
A czemu?
<laughs> Żebyśmy nie zaglądali. Tu chyba powinna być.
Gdzie licha?
Dobra, idziemy oglądać dalej, wiesz? Bo tu jest tyle fajnych rzeczy, że nie ma się co zatrzymywać. Stacja Chabówka. Ja cię...
A to teraz otwarte.
Ta jest otwarta?
Tak.
Wsiadamy do niej? Ho, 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 ale wypatrzyłeś. No dobra. Ole zapachy.
A tu jest.
<laughs> Nie wysiądziemy tędy.
Wracamy.
E, zamknięte. Dobra, musimy wrócić.
Tak.
Tam jest dworzec. Zobacz, ile tu się lokomotyw pojawia.
O!
Ale fajnie. Tu stoją też, tam jeszcze stoją.
Idziemy.
No wiesz co, no nie wiem, na razie idziemy przed siebie.
A to fajna maszyna.
Tu jest jakiś dźwig.
Mana na nie wchodzi.
Można na nią wchodzić? Wejdziemy sobie na nią? A tam są jakieś wąskotorowe.
Gdzie?
No tam. Czy to jest ryś, czy to jest las? Zaraz sprawdzimy.
Gdzie?
<laughs> P K P pług odśnieżny. Jak, jak ona wygląda, jak statek jakiś. Ale kosmicznie wygląda.
To wejdziemy do środka?
Chcemy do niej wejść do środka? Do pługu odśnieżnego? Dobra. No to wchodzimy. Witam na pokładzie pługu odśnieżnego lemieszowego Biorkę. Uwaga. Odpalamy wycieraczki. Wycieraczka ręczna. Dobra, ruszamy. Odśnieżamy?
Nie.
A tu chyba nawiew jest. Tu jest nawiew. Ale śmiesznie. Żeby nie parowały szybki.
To to No, wysiadamy.
Już wysiadamy? Ale fajnie, tam lokomotywy.
To teraz wysiadamy.
Dobra, i to samo po drugiej stronie. Wysiadamy już? Zobacz, ile tu... O, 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 tata może tu przez okienko wyjrzeć.
To zobaczyć.
Oj, ta mi się też podoba.
Jaka?
Ta mała taka, T W pięćdziesiąt trzy. Wygląda jak taka wyścigówka wśród lokomotyw.
To to mamy...
Las! Jest nasz las! O!
O, a tatę?
Otwarte?
Tak, można gdzieś.
Lokomotywa parowa. Ach, bo to jest wąskotorowa. Wejdziemy do środka? Fabryka lokomotyw imienia Dzierżyńskiego Chrzanów. No nie no, jak można wejść. T W pięćdziesiąt trzy. Wsiadamy. No i jesteśmy w środku T W pięćdziesiąt trzy. Tu był węgiel. Tu jest... Co tu jest?
Węgiel.
Palenisko? Ech, tata nic tu nie może ruszyć. Ech. O, misiek, taki włas na dach. O, też się nie da otworzyć. Ale numer.
To teraz wysiadamy.
No. Będziemy taką mieli u siebie w skansenie?
Tak.
Nie jest za duża?
Nie za dużo.
Trochę jest za duża. Chyba, chyba zainwestujemy w las. Albo w rysia.
O, tego to zrobię.
O, tu jeszcze widać biurkę. No dobra, wysiadamy, idziemy do następnego. Wsiadamy do naszego lasu. Dasz radę sam?
Nie.
Myślę, że dasz radę. Tu jedna ręka, tu druga ręka, no, noga. Och, pięknie. No, do góry pupciak. Super, no las jest stworzony dla nas. Możemy sami nim jeździć.
Jeszcze to widać.
O, o, ale tu ostrożnie, synek, bo podłoga się troszkę bardziej rusza. Tam widać T W pięćdziesiąt trzy i biurkę.
No to wysiadamy.
Wysiadamy? Za dużo jest tych. A liczysz w ogóle, do ile lokomotyw weszliśmy?
Tak.
Ja przestałem liczyć. Dobra, wysiadamy. Tu jest następna. T X dwadzieścia sześć. Tu jeszcze chciałem sobie nasz las nagrać. A teraz idziemy do następnego. T X dwadzieścia sześć. Ale ma fajny grzybek na kominie.
Jest otwarte.
No to wsiadamy.
Och, i jest palenisko otwarte. A tutaj okienko się otwiera.
Co?
To się już nie otwiera, ale jest otwierane okienko. Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś.
No to siadamy.
Wysiadamy?
Tak.
Idziemy do następnej? Dobra. Ho, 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 ho. A co to jest?
Siadamy. A to siadamy.
No wsiadamy. Tylko co to jest?
No to. No to.
No chodź, wsiadamy.
Siadamy tutaj.
No, ale ciekawy orzeł w koronie.
Bo tu mamy jeszcze, jeszcze jest
To jest jakaś super, super kibelek. Wszystko w boazerii. <laughs> Ale tu jest luksusowo. Ale luksus.
taki mały pociąg.
A, i to wszystko. I tu masz tylko kilka osób. Kibelek. Ciekawe. Okej, a tu są różne narzędzia. Młot mechaniczny. Matryca kowalska. Dziurawica. Dziurownicą. A to kojarzę. Taka wiertarka słupowa. Strugarki poprzeczne, różne narzędzia wykorzystywane. Stół odlewniczy, ale numer. Pompy tłokowe. Tokarka pozioma. Ale fajnie. <laughs> Ho, ho, ho.
No to będzie się nie...
No chodź, idziemy obejrzeć tam. Zobacz, tu stoją jakieś.
Nie, ty może nie już.
Tam, aha. Jak jesteś zmęczony, to wracamy.
Nie.
No to chodź. O, tu jest taki pociąg widmo.
To to jest taka sama.
Taka sama?
To, to jest inny parowozie.
Zobacz, ile tu jeszcze stoi. No.
To to jest stoi hangarze.
Coś stoi w hangarze? Zajrzymy zaraz do hangaru. No, tu.
O, można wejść.
Myślisz, że tu można wejść? Chcesz wejść? A wiesz co, tu świeżo jest coś robione, wiesz? Zostawimy ją na razie w spokoju. Tu sobie spojrzymy. Yy.
Co tutaj?
Miśko, ja ci powiedziałem, tu jest świeżo coś robione na tym pociągu. Zaraz sobie znajdziemy inny, żeby wsiąść. Tu jest świeżo coś robione. Zobacz, to jakiś olej kapie. Nie będziemy tu przeszkadzać. Jest...
To Oli kapie.
No coś było smarowane, wiesz? Coś tu jakieś prace trwają.
A co jest?
No bo najwyraźniej tutaj też jakieś konserwują albo naprawiają maszyny.